Do kin wszedł niedawno film Oppenheimer. Jest to zdecydowanie hit zaraz obok Barbie. Nie wiem w sumie, na który film wolałbym iść. Chciałbym nagrać film, w którym powiem Ci o tym, czego Oppenheimer, a w zasadzie jego zespół, może nas nauczyć o programowaniu. Zaczynamy! Oppenheimer to świetny film pokazujący to, że naukowcy i ludzie, którzy tworzą nowe rozwiązania, to są ludzie, którzy naprawdę mają wpływ na świat. Ja jestem programistą też ze względu na to, że chcę coś tworzyć, chcę ulepszać świat, chcę tworzyć e, fajne rzeczy. Nazywam się Marcin Lenkowski, od ponad dwunastu lat programuję w technologiach takich jak Laravel, Symfony czy Nest, ale wiesz już o tym, jeśli subskrybujesz kanał, a jeśli tego nie robisz, serdecznie Cię do tego zapraszam. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak jego narzędzia mogą sprawić, że Twoje życie nagle stanie się o wiele prostsze i zaczniesz um, odpowiadać na pytania, które do tej pory wydawały się nieco trudne. Naukowcy tworzą rzeczy nie dla zła, ale dla odkrywania rzeczy, dla tworzenia czegoś nowego, dla wyrażania swojej wizji.
We knew the world would not be the same. Few people laughed. Few people cried. Most people were silent.
Nawet jeśli jest to bomba atomowa, to ludzie robią to po to, żeby sprawdzić, jak pewne rzeczy się zachowają, a potem niestety ci źli ludzie wykorzystują to i wychodzi na to, że Oppenheimer jest postacią nie tylko znaną jako świetny naukowiec.
Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that one way or another.
Oppenheimer oczywiście nie pracował sam. Jedną z takich osób był Stanisław Ulam. Był to niesamowicie zdolny matematyk, który urodził się trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. To było jeszcze pod zaborem austro-węgierskim w Lwowie. Sam Ulam uważał się za Polaka, choć miał również później obywatelstwo amerykańskie. Ulam był przedstawicielem lwowskiej szkoły matematycznej. To dzięki niemu znamy wiele ciekawych rozwiązań, które dzisiaj są wykorzystywane w wielu, wielu dziedzinach. Miał osiągnięcia w dziedzinach takich jak topologia, teoria mnogości, teoria miar czy procesy gałązkowe. Podczas pobytu w Stanach Zjednoczonych w latach czterdziestych Ulam brał aktywny udział w projekcie Manhattan i pracował aktywnie właśnie nad rozwojem bomby wodorowej. Nie był co prawda bezpośrednim uczestnikiem tego najbardziej spektakularnego osiągnięcia, jakim była bomba atomowa, która spadła na Hiroshimę i Nagasaki, Ale jego wiedza i umiejętności wspierały Amerykanów w projekcie Los Alamos i miał tam naprawdę sporo osiągnięcia, dzięki którym zdobył wiele, wiele nagród. Wraz z von Neumannem opracował on algorytm do symulowania eksplozji termojądrowych w bombach wodorowych, zwanych także metodą Ulama von Neumanna, więc no, jego nazwisko, jak widać, było bardzo znaczące w tamtych czasach, czy nawet w dzisiejszych czasach w matematyce. Dzisiaj zaprojektujemy i zaprogramujemy jedną z metod, którą Ulam e, wymyślił, w zasadzie był jej e, współautorem, czyli metodę Monte Carlo. Jest to bardzo prosta w implementacji metoda dla nawet juniora, więc myślę, że będzie to ciekawy projekt na początek. A zrobimy to w P H P. Metoda Monte Carlo jest techniką używaną w statystyce do rozwiązywania problemów za pomocą losowania wielu próbek. Czyli innymi słowy, wyobraź sobie sytuację, że mm, jesteś w stanie znaleźć się w określonym, wymyślonym przez siebie miejscu i czasie i dowiedzieć się, co się stało. Jak? No po prostu za pomocą właśnie stworzonej symulacji. Musisz opracować grę, w której to grze e, będziesz opisywał swój konkretny problem. Ten problem może być dowolny. Chodzi ogólnie o problem, w którym nie wiesz do końca, jak go policzyć. Masz z tym problem i tak naprawdę do końca nikt nie wie, jaki będzie końcowy rezultat. Jeżeli na przykład płacisz za komunikację na Facebooku czy na Instagramie, no to Instagram proponuje Ci za określoną kwotę dotarcie nie do konkretnej liczby osób, ale do pewnego przedziału. Ten przedział być może zacznie Cię obserwować, być może nie. W ogóle zapraszam do obserwacji mojego profilu na Instagramie Lenkowski Dev. Czasem wejdą na Twoją stronę i tam mogą zapisać się do newslettera, a newsletter to już jest typowo narzędzie sprzedażowe, które na przykład sprzedaje mm, kursy, e-booki i tego typu e, rzeczy. E, natomiast żeby to się stało, jak widzisz, ta cała ścieżka musi e, przejść i nie wiadomo tak naprawdę, ile konkretnie osób na poszczególnych etapach tego e, prostego lejka sprzedażowego będzie w stanie odpaść, a ile z nich faktycznie stanie się klientami. Użyjemy metodę Monte Carlo i spróbujemy to zrobić. Słuchaj, mamy reklamę na Instagramie, która kosztuje nas osiemset złotych za dwadzieścia cztery do sześćdziesięciu czterech tysięcy wyświetleń. Spoko. Wyświetlenia na Instagramie to fajna rzecz, ale tak naprawdę nie każda z tych osób będzie chciała wejść z tobą w interakcję. Pytanie brzmi, jaki procent z tych osób faktycznie w tą interakcję wejdzie? Ile osób będzie chciało wejść w rozmowę z twoim profilem? Ja zakładam, że będzie to od pięciu do dziesięciu procent.
Te osoby tak naprawdę e, być może zaangażują się w to, co robisz, być może cię polubią, w związku z czym pada następne pytanie, jaki procent z osób, które wejdą z tobą w kontakt, wejdzie w ogóle na twoją stronę internetową? Tutaj znowu zakładam, że to jest od dziesięciu do dwudziestu procent. Jaki procent osób, które wejdą na twoją stronę, a mają z tobą interakcję, zapisze się do newslettera? Newsletter to już jest typowo narzędzie sprzedażowe, które jest nam w stanie pewne rzeczy sprzedawać. Natomiast, żeby w ogóle ktokolwiek zapisał się do newslettera, no to musi wejść na stronę, tak więc cała ta, cały ten proces, cały ten lejek idzie od góry do dołu. Zakładam, że osoby, które już wejdą na stronę, zapiszą się do newslettera, to jest mniej więcej od dziesięciu do trzydziestu procent. Te dane tak naprawdę warto potem brać z Analyticsa, warto sprawdzać, jak to dokładnie wyglądało, żeby wiedzieć dokładnie, jak, jak się sytuacja miała przy danej kampanii, no ale tak naprawdę nie wiesz, tworząc nową kampanię, jak to będzie wyglądało. Kolejna rzecz, jaki procent osób, które są w twoim newsletterze, faktycznie kupi usługę? No, ja zakładam, że to będzie od piętnastu do trzydziestu procent tych już właśnie podgrzanych, zaangażowanych osób, które, które cię lubią, ufają ci i po prostu chcą twoje produkty. Pytanie ostateczne. Ile zatem, biorąc pod uwagę te osiemset złotych za dwadzieścia cztery do sześćdziesięciu czterech tysięcy wyświetleń na Instagramie, um, ile osób kupi um, i jaki jest dokładnie koszt e, pozyskania konkretnego klienta? To co? Zaprogramujmy to. Ok, no to zacznijmy programować. Tutaj mamy nasze wymagania. Przede wszystkim tak, reklama na Instagramie osiemset złotych za od dwudziestu czterech do sześćdziesięciu czterech tysięcy wyświetleń. No i cała reszta. Więc najpierw spróbujmy po prostu zaprojektować nasz, nasz, naszą grę, którą, która jest wymagana do tego, żeby Monte Carlo działało. Ja to zrobię w po prostu funkcji. Nazwę ją sobie game. Niech ona nam zwraca liczbę całkowitą. <laughs> I tutaj widać, że w ogóle to, to co robi e, Copilot jest świetne, ale no dobra, zróbmy to, zróbmy to po swojemu. Przede wszystkim tak, nie interesują nas koszty, tylko ilość użytkowników. E, Zapiszmy to jako customers, rand od dwudziestu czterech tysięcy do sześćdziesięciu czterech tysięcy, ok. E, Tutaj, żeby nam nie wołało, to zróbmy od razu return customers, ok. I teraz tak, przede wszystkim, jaki procent osób wejdzie w interakcję z Twoim profilem? Zakładamy, że od pięciu do dziesięciu procent. Czyli kolejna rzecz to jest um, E, powiedzmy Instagram Interactions i to jest losowe od pięciu do dziesięciu przez sto. Czyli to nam powinno dać wynik, e, to nam powinno dać wynik e, jakiś konkretny. I teraz to, co chcemy zrobić, to customers pomnożyć przez liczbę interakcji i w ten oto sposób będziemy mieć ludzi, którzy potem nam, nam tutaj odpadli, czyli no, będzie ich zdecydowanie mniej. Dla pewności jeszcze odpalę, tą, odpalę ten game. Niech to się skończy jako eco game i zrobię to w terminalu, wykonując po prostu Monte Carlo P H P, P H P, Monte Carlo P H P, Enter. Ok, tu jest coś napisane o precyzji, ale to nie szkodzi zupełnie. Chodzi o linijkę osiemnastą. My byśmy chcieli tutaj użyć funkcji floor i to by nam rozwiązało problem tego błędu, ale zobacz, za pierwszym razem to nam i tak obliczyło wynik z ilość osób, która wejdzie z nami w interakcję, jeżeli zakładamy, że to jest od pięciu do dziesięciu procent, no to w tym wypadku było to trzy tysiące pięćdziesiąt dziewięć, potem było trzy tysiące sto trzydzieści cztery, dwa tysiące, zobacz, to się zmienia, nie? Ta liczba nie jest stabilna, a my zaraz wprowadzimy sobie jeszcze większą ilość mm, e, sprawdzeń, więc to będzie jeszcze, mm, jeszcze bardziej skomplikowane. Więc jedziemy dalej. Jaki procent osób, które wejdą z nami w interakcję, wejdzie na stronę? Zakładamy, że to jest od dziesięciu do dwudziestu, czyli um, website integrations, już nam, nam pięknie um, Copilot to w zasadzie napisał. No i przeliczamy ilość klientów, aktualizujemy ją o ten właśnie, um, o, o ten właśnie odsetek. Super. I teraz tak, jaki procent osób wejdzie na, yy, na Twoją stronę yy, i zapisze się do newslettera? Tak to powinno być w zasadzie zapisane. Zakładamy, że od dziesięciu do trzydziestu procent, czyli um, newsletter interactions od dziesięciu do trzydziestu i znowu ilość klientów nam spadnie do tej ilości. I teraz kolejna rzecz, newsletter, newsletter customers to będzie od piętnastu do trzydziestu procent i znowu przeliczamy to. Super. Więc w tym momencie mamy ilość klientów, którą jesteśmy w stanie zdobyć.
Jaki procent? Dobrze, ok. Wychodzi na to, że to będzie wszystko, tak? Eee, tak jest. Mhm. Dobra, spróbuję to teraz wykonać i zobacz, teraz nam wychodzi dwadzieścia cztery, czternaście, dwadzieścia dziewięć, siedem. Ten wynik jest różny. I właśnie na tym polega magia Monte Carlo, że on tak naprawdę nie wie, no bo nikt tak naprawdę nie wie. To, co teraz trzeba zrobić, to wykonać tą grę odpowiednią ilość razy. Czyli ee, for each, a w zasadzie for, ee, startujemy od zera. Niech to się wykona na początek sto razy i niech nam tą grę um, na razie wyświetli. Na razie niech, niech wyświetli. W sumie Copilot tak nam podpowiedział, ma to sens. Zobacz, i to są, to jest nasze sto wyników. Teraz to, co musimy zrobić, to po prostu jest sumować i policzyć z tego średnią. Więc ja wprowadzę sobie zmienną tries, trials w zasadzie. E, tu mieliśmy setkę, na razie niech zostanie setka, po prostu szybciej to się nam wyliczy. E, I teraz tak, customers in all trials to jest zero. Tutaj literówka customer, customers, dobrze, ok. I teraz my byśmy nie chcieli tego wyświetlać, tylko po prostu zrobimy coś takiego, pyk. I po wykonaniu czegoś takiego nasz wynik będzie, o, będzie stukrotnie większy, więc ja to wykonam. Aha, no oczywiście musiałbym to sobie wyświetlić, tak by było jednak sensownie. Pyk. Dobra, dwa tysiące to jest wynik na sto i my to jeszcze dzielimy przez ilość prób. Ok. No i teraz wykonuję to jeszcze raz. Zobacz, dwadzieścia jeden przecinek dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć. Ogólnie jesteśmy dość blisko tej, tej dwudziestki. Tak mniej więcej nam się prezentuje liczba klientów w takiej konkretnej sytuacji, natomiast ona jest cały czas dosyć zmienna i dosyć, bym to powiedział, chimeryczna. Natomiast jeżeli zwiększymy tą ilość prób do, powiedzmy, tutaj będziemy mieli sto tysięcy, to nam chwilkę zajmie oczywiście, no ale wykonajmy to. No i zobacz, dwadzieścia jeden przecinek siedem siedem, czyli dwadzieścia jeden. Wykonajmy to jeszcze raz. Nadal dwadzieścia jeden, czyli widzimy, że ilość tych klientów to będzie coś w okolicach dwudziestu jeden, może ciut więcej, nie? Pyk. Zatem możemy odpowiedzieć, że e, Koszt na klienta to jest to nasze osiemset złotych. Tak, w zasadzie to osiemset złotych to powinniśmy zapisać jako, em, jako zmienną, czyli, em, no, te, te zmienne też może, moglibyśmy przedstawić jako wartości, e, w naszej grze, więc to jest takie, e, tymczasowe rozwiązanie. To jest osiemset i teraz zrobimy sobie tutaj koszt przez właśnie średnią i, e, taki będzie koszt na klienta, czyli jeszcze raz to wykonujemy, pyk. E, wychodzi nam, że tych klientów mamy tyle. Ja to jeszcze raz, e, może tutaj trochę sformatuję. E, mm, koniec linii w P H P, echo, e, total customers i tutaj zmienna total customers i ja sobie ją zapiszę w tym miejscu, żeby tego dwa razy nie robić i żeby też troszeczkę to było czystsze, powiedzmy sobie. Mm. Dobra, customers, ok. I wykonujemy pyk. Koszt na klienta to jest około trzydzieści dziewięć złotych. E, ilość wszystkich klientów to jest dwadzieścia jeden, e, osób. E, w zasadzie tą ilość klientów powinniśmy sobie zrobić jako, e, round, no bo nie wiemy, czy to w górę, czy to w dół, więc, e, polegajmy na tym odsetku, który tam wychodzi. I jeszcze raz pyk. Ok. Koszt na klienta, no to też nam trochę tutaj nie za ładnie wychodzi. E, zróbmy sobie round i żeby było po, do dwóch miejsc po przecinku, pyk. Proszę bardzo, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa. Ja to powtarzam wielokrotnie i zobacz, że ten wynik już przy tej precyzji się nam nie zmienia. Tak, czyli ilość klientów całkowita to będzie, e, dwudziestu dwóch, e, i, e, ten koszt będzie wynosił trzydzieści sześć, trzydzieści sześć. Zobacz, jakie to jest proste. Ta aplikacja ma ledwo trzydzieści osiem linii kodu. To jest banalna rzecz. Tą funkcję możesz sobie zaimplementować w dowolny sposób. Tak naprawdę to można by było totalnie uprościć. Ja zapisałem to dokładnie tak, żeby, e, po prostu dokładnie było widać, co się dzieje i gdzie nam, m, klienci, e, m, odchodzą, na jakich etapach. E, więc, e, zobacz, proste rozwiązanie problemu, który tak naprawdę jest złożony. Oczywiście można by było to sobie, e, wyliczyć pewnie za pomocą, e, jakiejś tam matematyki, natomiast no, m-, mamy przedziały, więc nadal by to bazowało na przykład na średniej. To, co robi Monte Carlo, to on oczywiście w pewnym stopniu dochodzi do tej średniej, natomiast mm, Jakby trochę lepiej, e, trochę lepiej to symuluje, tak? Więc jasne, na końcu ten wynik dąży do e, uśrednionych wartości, natomiast jeżeli miałbyś inne zagwozdki po drodze, to jesteś w stanie to sobie opisać jeszcze dokładniej i jeszcze prościej dojść do tego właśnie konkretnego wyniku. Gdy klient pyta mnie o to, ile zajmie na przykład czas zrealizowania projektu, to to jest najgorsze pytanie, jakie zawsze jako programista dostaję, czyli estymata do zrobienia. Bierzesz za nią odpowiedzialność, mniejszą lub większą. Są osoby, które robią te estymaty tak, że coś z głowy i tyle. Ja jednak podchodzę do tego tematu inaczej. Po pierwsze, do tej estymaty zapraszam więcej niż jedną osobę. Na przykład robimy to w trójkę albo w, cały, w całym zespole, który zajmuje się określonym problemem. Okej, zajmuje to trochę więcej czasu, ale z drugiej strony zaraz zobaczysz, jak mądrze można odpowiedzieć na temat tego, ile cały moduł faktycznie zajmie. Każdy z nas odpowiada, ile zajmie według jego przewidywań opcja optymistyczna, opcja pesymistyczna i jaka jest szansa na to, że będzie to niestety opcja pesymistyczna. Nie patrzymy sobie w wyniki. Każdy z nas na osobnych kartach przeprowadza taką wycenę i ostatecznie widzimy, jak to wygląda i e, no, mamy taki zestaw tego, kto co powiedział. Następnie do gry wchodzi już e, Monte Carlo i robi tak naprawdę za nas e, całą robotę. Na przykład dziesięć tysięcy razy będzie losował dla każdego poszczególnego zadania, kto to konkretne zadanie zrobił. Czyli mamy te trzy wyceny, wybieramy jedną z nich losowo. Kolejna rzecz, pesymistycznie czy optymistycznie? Czyli losujemy liczbę od zera do stu. Jeżeli to jest jednak opcja, w której mamy wariant optymistyczny, wybieramy wariant optymistyczny i tyle. I w ten sposób cały proces przechodzi, um, tak jak mówię, dziesięć tysięcy razy i na końcu wiemy, ile to konkretne zadanie powinno mieć punktów i ile ogólnie cały projekt czasu może zabrać. Jak widzisz, metoda Monte Carlo może Ci się bardzo, bardzo przydać i jest to świetne rozwiązanie do szukania odpowiedzi na problemy, które pozornie wydają się być nie do rozwiązania. A tu proszę, projektujesz sobie grę, realizujesz ją, sprawdzasz i tak po prostu masz wynik, którego szukałeś. Zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji mojego kanału, zapraszam Cię do lajkowania. Jeżeli podobał Ci się ten film, proszę, pokaż go jednej osobie. A my widzimy się już w kolejnym odcinku, w którym będziemy rozwijać nasze programistyczne skille. Ambitne? Takie jak Ty.